Spory tam dymek z hamulców w obu samochodach Renault, ale to nie powinno przeszkodzić w wykonaniu dobrego startu. Gasną czerwone światła, czy Valtteri Bottas, czy Lewis Hamilton?
I, I jest, proszę Państwa, Valtteri Bottas jest na czele, przyblokował Hamiltona, nic się tu nie zmieniło. Leclerc jest na trzeciej pozycji, na czwartej Verstappen, a więc bezbłędny start całej czołówki.
Sebastian Vettel uporał tam się z Pierrem Gaslym, który teraz musi się bronić przed atakami Lando Norrisa, a z przodu Lewis Hamilton tutaj nie daje za wygraną, próbuje za wszelką cenę dobrać się Bottasowi do skóry. Słychać wrzawę kibiców na trybunach. Mimo ryku dwudziestu silników w stawce, Hamilton cały czas blisko, tuż za tylnym skrzydłem samochodu Valtteriego Bottasa.
Bottas wygrał wczoraj te kwalifikacje. Przecież to było kilka wyścigów przerwy, od kiedy Bottas wygrał poprzednie swoje ostatnie kwalifikacje, bo wygrał je w Hiszpanii. No i teraz oczywiście marzy o tym, aby również odnieść sukces w wyścigu.
Zupełnie inny teraz tor jazdy w tej sekwencji zakrętów po prostej startowej. Lewis Hamilton będzie tu próbował przygotować atak na prostej Wellington na dojeździe do Brooklands w strefie D R S. Właśnie jesteśmy w tym miejscu, toru otwarte skrzydło w jego samochodzie. Bottas tu zjeżdża do wewnętrznej przed zakrętem w lewo, zostawiając Hamiltonowi zewnętrzną. Zakłada tu się Hamilton od zewnętrznej, ale zostanie na razie za Bottasem, chociaż nie, tutaj kontra na wyjściu i...
Jest, jest, proszę Państwa, publiczność.
Poczekaj, poczekaj, to jeszcze nie koniec.
Jeszcze chwila, jeszcze nie koniec, ale już przez moment publiczność szalała i teraz ma powody do ogromnej, wielkiej radości, bo Lewis Hamilton, jeszcze jest kontratak ze strony Bottasa.
Przed Copse od wewnętrznej się wcisnął Valtteri Bottas.
Przepiękna walka, więc tylko przez chwilę Hamilton był na czele i Bottas pokazał, że wie, na czym polega to wyścigowe rzemiosło. Zrewanżował się Hamiltonowi błyskawicznie. Widzimy, że Antonio Giovinazzi nie będzie na mecie.
Jest neutralizacja, samochód bezpieczeństwa.
O proszę, bo to jest rzeczywiście w takim miejscu, że żartów nie ma. No i teraz mogą być
A więc zbawienie dla Lewisa Hamiltona prawdopodobnie.
bardzo ciekawe. O, właśnie widzimy, jak to się odbyło wszystko.
Dość wcześnie stracił kontrolę na hamowanie, Giovinazzi zablokowane tylne koła. No i przez żwir mu się nie dało wyjechać. No i oczywiście <laughs> mamy Lewisa Hamiltona w alei serwisowej.
Jest Lewis natychmiast,
Zjedzie też Sebastian Vettel, no ale on jest bardzo blisko Bottasa, więc Lewis Hamilton w taki oto sposób obejmie prowadzenie, dostanie pewnie jeszcze twarde opony, dokładnie twarde opony do jego samochodu.
czyli jeden pit stop.
Bottas będzie musiał jeszcze raz zjechać i mamy chyba po zawodach.
A więc bardzo sprytnie, pięknie to rozgrywa Mercedes.
Mechanicy Ferrari czekają również na Sebastiana Vettela.
No i logika nakazuje, nie wiemy oczywiście, jak to wszystko wyglądało w przypadku Ferrari, ale możemy się domyślać, że Vettelowi też założono biały paseczek, a więc też tylko na jeden pit stop Sebastian Vettel.
Twarde.
Kolei Ferrari była bardzo, bardzo duża, a ten drugi sektor. No i Max Verstappen rozpoczyna swój atak.
Chyba spokojnie. Chyba spokojnie to powinno się udać. Ale poczekaj, poczekaj, wciska tam się, próbuje.
Dokładnie, a więc jeszcze jedna!
Oj, kolizja Vettela i Verstappena, ależ!
A więc, proszę Państwa, no obawiam się, czy Vettel chyba, chyba wyjedzie, Verstappen też próbuje.
Też się wygrzebie, też się wygrzebie.
Też się wygrzebie, czy to się uda?
Pytanie, co dalej?
No, będą mieli, będą mieli sędziowie sporo do powiedzenia tutaj podczas tego incydentu. Jest zielona flaga, obaj wrócili na tor, coś niesamowitego. No i teraz jest pytanie rzeczywiście, który tutaj nabroił?
No, Verstappen schodził do wewnętrznej. Pytanie, czy jednym ciągłym ruchem, czy jednak na, na raty. No ewidentnie to Vettel wjechał mu w tył, nie, nie inaczej. Natomiast pytanie, jak tutaj sędziowie przeanalizują samo zachowanie Maxa Verstappena w obronie. Obaj mają jeszcze do przejechania całe okrążenie, jeśli któryś z nich zamierza zjechać do alei serwisowej z jakimiś uszkodzeniami, więc stracą znowu jeszcze więcej czasu i ewentualnie pozycji.
No i rosną szanse Bottasa.
No tak, to prawda.
Zobaczmy jeszcze raz. Zdecydowanie, bez najmniejszych problemów tutaj Verstappen pojawił się przed Sebastianem Vettelem, ale Vettel nie rezygnował. No, obawiam się, że chyba tutaj jednak Sebastian Vettel tak nabroił i to w taki sposób dość zdecydowany.
Vettel, tak. Nie było to jakichś agresywnych, gwałtownych ruchów ze strony Maxa Verstappena. Zjeżdżał w lewo, odbił w prawo, ale nie jakoś szczególnie gwałtownie czy, czy raptownie.
What the... I mean, what was he doing?
Może i ma to niewielkie znaczenie dla brytyjskich kibiców, którzy za chwilę oszaleją chyba ze szczęścia.
Wielka wrzawa. Tak, wielka wrzawa. No oni czekali naturalnie na Lewisa. Tu wielkim zainteresowaniem cieszą się oczywiście inni kierowcy. sto czterdzieści jeden tysięcy szaleje z radości, szaleje
I najszybsze okrążenie dla Lewisa Hamiltona na ostatnim okrążeniu.
krążeniem samej. Więc jeszcze, jeszcze odebrał ten jeden punkcik w samej końcówce, odebrał jeden punkcik jeszcze Bottasowi, powiększył jeszcze przewagę.
George Russell i Sebastian Vettel zdublowani kończą rywalizację na czternastej piętnastej pozycji. Vettel będzie szesnasty po doliczeniu tych dziesięciu sekund, tam cztery dziesiąte sekundy dosłownie różnicy będzie między nimi Robertem Kubicą.
No ale jest Robert Kubica przed Sebastianem Vettelem. No to jest też takie dość wymowne. Po doliczeniu doliczamy dziesiątkę. Yy, tak. Proszę Państwa, a więc Lewis Hamilton, Valtteri Bottas i Charles Leclerc, czyli jeżeli chodzi o podium, zamienili się w stosunku do zamienili się w stosunku do pozycji startowych tylko Hamilton z Bottasem.
Get in there, Lewis. That's the home win, mate. And you get the fastest lap for the day too, mate. Awesome job. What a day.